A ja? Po ci Mów kar, tak, wszystko, tak, kurwa. Ja mówię, Ej, teraz, zrobić, cisa, teraz Będziemy cisza, teraz cisza. Będziemy gotowali ujski. krupnik. Pije Piję wódkę, wódkę z chlebem, z, musztardą. z musztardą. musztardą i cebulką z grilla. I cebulą z grilla. Dobra, świeć tutaj szybko. Śmieć. Bogactwo, kurwa. Świt szybko, Pawełek. Amerykańcy pierdolone, ja nie ja mam, mam Rolexa. Dobra. Dobra. Nie, bo... Ale mam musztardę. Nie. Ja kawałkiem, kurwa, kiełbasy mu Tak, kurwa. Ta, bogatym, no. No, by mamy kiełbasy. Tutaj w środku, kurwa. kurwa, jeszcze jest. Bogactwo, patrz, kurwa. Patrz, patrz, jest chuj tutaj, patrz. Jest kawałek kiełbasy, Zdobyłeś <noise> to jak kurwa diament, stary kurwa z Czekaj, musisz to dobrze rozmarować po całych. Nie, bo się, nie, bo się, trzymaj Jak masło, jak masło. Kurwa, co jest. Tylko jak wezmę łyka, to, ktoś buha, wódki, to ktoś będzie musiał zabrać głos ode mnie. Trzymaj, trzyma, to trzyma, wódka trzyma, wódka ode mnie, trzymaj, to trzyma, wódka trzyma, wódka mnie, trzymaj, trzyma, wódka trzyma, wódka mnie, żeby trzymaj. Żeby mi jasno było wcześniej, to i to wiesz, gdy Tego i. Kubal. kurwa. I to, i cebulę, którą chcesz cebulkę? Czekajcie Cię obrócę, którą chcesz. Daj mi tą soczystą. Tą kurwa z sokiem. Pat, z tą sokiem. Nie, soczysta. Nie, nie, nie tak, so. to soczystą. Tak, tą To są kurwa te. Pat, jest na ryżu. jest. Stary. To jest stary. Da, paj, ja pierdolę. Pat, co ja zrobię. To są kurwa, ja zrobię. Grzanki. co ja zrobię. węgiel. Mm, ja wolę będzie. to. Ej, ostrożnie, ostrożnie, bo to musi być dobra cebulka. O kurwa. spokojnie, piwko, grillu, barbecue. Daj mu tego tą kurwa jedno co? Barbekyu kurwa! Ja! Ej dwie spadły aż. Ej, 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 spadły aż. Ej ciało, to. Zobacz ratuj szy! Kurwa! Ratuj cebule! Ratuj cebule bałuszy? kurwa no! Mamy tego wchód. Ratuj cebule na stary. Cebule ale na Ratuj ja stary co upieczone cebule ratuje. Kurwa za nasznek! Maś ta jest mistrzowska. Właśnie niech wow, się gry za tej. Woah właśnie. Nie nie nie. Ale nie, nie, nie. tą drugą też weź. Tał? No. Wódkę i równocześnie wszystko i to. No chodzi? Na klep idealnie Nie, nie chcę na chleb. Weźmiesz akurat grillę z tym, kurwa debilu, no trzymaj. Kurwa wrzuciłem. Dawaj, o kurwa ciężko będzie. I tak nigdy nie robiłeś? Ja, już jestem <śmary> pojebany, w rękę do kurwa jewanego kurwa grilla. No to jak lubię no Ale nie poważyłem To wolną rękę kurwa, no, a, panowie, panowie, to ma wolną rękę. No to ja Czekaj, muszę zamienić rękę, muszę zamienić rękę, ale chujowa kanapka z sokiem, Dobra, Czekaj, czekaj, Kurwa, zamarznę przez Was. Dawaj, go pijesz szybko, bo zamarzniesz. No Definicja polskości. Teraz. To krep, i Napijemy. No, pijemy. Nie, ty nie pijesz, nie masz wódki Byśmy już go wypili. Nie, wypiłeś. Wypiłem. Cicho, cicho. W tych trzech sekundach teraz właśnie pokazuje się Polska. Kto I ma wódkę? Bez żadnego kto komentarza. Was? A Proszę Ktoś no ja mam. Ja mam kurwa. No, no to pijemy. Dobra, to jeszcze zabrał. Wy sobie pijcie z popitą, a ja... Trzy sekundy dla Polski. Mów, cicho. Ta teraz ta cicho. Siąś.

Nie żegaj! Mówię, wam zrobiłem! Kurwa! Kurwa! twardy kurba. Tak się nazywa? Harlem shake. Ale Kurwa! tak Kurwa! nazywa? Kurwa! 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 Co ty Kurwa! no. No. no no! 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 Co ty pasi, Przestań! Aż ty mi się nie rozpniełeś Tylko nie bierzesz nabita! Odejdź Bierzesz nabita! Przestań, że to jest problem Don Pedro kurwa! No, właśnie pokażę. pokaż. si, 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 si,